Zaczynamy tutaj, ponieważ oto w tym pokoju szykuje się coś, co będzie mi potrzebne do dzisiejszego projektu, który wykonam. A mianowicie przepala tutaj się cobble na kamień, ponieważ będę potrzebował go bardzo dużo do wykonania rzeczy, którą pewnie wiecie już, co to jest, ale nie wyprzedzajmy faktów. Cały poprzedni odcinek używałem tak naprawdę wszystkich żelaznych narzędzi i teraz znalazłem parę diamentów i wykorzystam to, zupgrade'uję sobie te itemy i zacznę zbierać rzeczy, które będą mi potrzebne do wykonania następnego projektu. Za wolno to wszystko rośnie, ja tu zdążę to ścinać, posadzić następne. W międzyczasie, czekając na noc, wrócimy tutaj na drugą stronę naszej miejscóweczki i muszę pozbierać tego drewna. Najlepiej jak sobie go trochę zbiorę i będę miał sadzonkę, to wtedy będzie mi to łatwiej farmić. Ty, co to jest? A! Idź sobie, tam go coś ciągnie. O ja pierdzielę, czekaj, czekaj. Jak ja się odwracam, to on do mnie... O, czekaj, może do wody nie wchodzi, ale kurde, jak ja mam go tutaj spacyfikować?
Oh, hello there!
To drzewo, okej. Ty, tu jest coś. To to? Nie, tu żywicę zebrałem jakoś. Jak to skasować? <laughs> Tu jest, no, muszę go jakoś trzeć. Ty, tu jest dalej, dobra. Ty, jest tu coś, widzisz? Załatwiłem go. Dobra, zakalapowałem się trochę, bo najpierw zanim będę mógł wykonać ten cały projekt, będę musiał zdobyć jakieś ulepszenie na moim eku. Aktualnie mam zwykłą niezenchantowaną żelazną zbroję. Przydałoby się troszeczkę zmienić i wykopać parę diamentów, wziąć sobie, zenchantować zbroję i wyruszyć do Netheru. Okej, ty, to jest chyba to Ancient City w ogóle całe. Jeszcze tutaj nigdy nie byłem, ale wiem, że gdzieś tutaj trzeba po cichu chodzić, żeby tego Wardena nie zbudzić, bo tu jest to, o właśnie, dziadostwo. I to przyzywa tego Wardena całego. O kurde, chyba to aktywowałem. Ty, a tu kopalnia normalnie jest w tym. No i Creeper. Witam serdecznie. No dobra, w takim razie pora się przebrać i zupgrade'ować. I co? <laughs> Nieźle to leży, co? Dobrze, ponieważ mam cały tutaj 39 level, warto byłoby to wykorzystać i w tym miejscu, tak jak wcześniej mówiłem, zrobimy enchanting table. O, jakiś tutaj muszę sobie pomysł wymyślić na to, jak to zrobię, bo chcę to mieć w tej tutaj górze. Dobrze, tak się finalnie przedstawia ten enchant room, może kawałek odejdę. Myślałem, że będzie to troszkę bardziej imponujący <laughs> projekt. No ale cóż, no nie zawsze musi mi wychodzić idealnie tak, jak mi się podoba i chce, ale pełna funkcjonalność tego pomieszczenia jest, bo 30 level jest, także tu załaduję jeszcze lapis i spróbuję sobie poenchantować rzeczy tutaj. Najbardziej mi zależy na zbroi. Dobra, żeby nie marnować tutaj też za dużo czasu, w sumie zależy mi na takim podstawowym... A, no dobra, to już mam prawie najlepszy. Aha, no dobra. Aha, no dobra.
No dobra, to ja mam chyba najlepszy <laughs> end, bo na wszystkim Protection 4. No to jak podstawowe enchanty za mną, to mogę w takim razie ruszać gdzieś dalej, nie? <laughs> Jestem obok tego zepsutego portalu, spróbuję go naprawić i będziemy mogli jakoś wjechać sobie do Netheru. No dobra, no to co? Odpalamy. Ty, jak ten. No i jazda. Okej. Jaki mam resp? Aha, czerwony, ale jest ten też niebieski las obok. Okej, coś tutaj się będzie działo. Trzeba to wszystko teraz trochę zeksplorować i poszukać fortecy. Gryny, dużo ich tutaj. Dobra, trzeba byłoby chyba się tych pozbyć. No jest, z kolejni? Kurde, tu kupa tych lasów jest wszystkich, wszelakich, ale nie mogę doszukać się twierdzy żadnej, także chyba to będzie trochę dłuższa przygoda. Okej, szanowni państwo, znaleźliśmy cel naszej wyprawy, więc trzeba byłoby spróbować tam się dostać i wyszukać to, co mi będzie potrzebne. Nie jakoś super daleko, bo 400 kratek tylko mi zajęło szukanie tego, także... A i a propos tego projektu, który będzie, no to tutaj też jest to czerwone drzewo nederytowe, które mi będzie potrzebne do naszego finalnego budynku. <gasps> Jest czarny szkielet. Ogólnie to potrzebne mi są blaze rody, jak najbardziej. Dlatego też ubezpieczyłem się w łuk, tylko też mam mało strzał, to jest mój problem. Oho, słyszę. Są. <laughs> Ile im bije? Z miecza. Znaczy z tego, o. No ale ty one mi nic nie biją. Dobra, spróbujemy to szybko zabudować. Co to? A to drzewo? Czym to się rąbie, żeby to szybciej było? Ej, z łuka go. Też nie mam za dużo strzał. O Jezu, ile ich? Nie, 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 nie. Nie wiem co jeszcze miecz zenchantować. To na pewno by mi się looting przydał. Jest pierwszy blaze rody. Dobra, pofarmiłem, mam 14 sztuk. W ogóle strzeliłem dopiero teraz, że miałem audio wyłączone na OBS-ie, więc nie będziecie mieli audio. Jakby mi mógł w ogóle ktoś napisać, czym się najlepiej to tutaj zbiera i te światełka, bo tych światełek bym sobie pozbierał, a strasznie opornie idzie. No dobra, ja już wróciłem cały zdrowy z Netheru. Tutaj mam całą taką swoją skrzyneczkę, w której zbieram sobie materiały na ten właśnie mój projekt. Także jeszcze parę rzeczy muszę zrobić przed, aby po prostu mieć wszystko elegancko przygotowane, dlatego musimy się do tego zabrać. No dobrze, w takim razie pozbierałem dużo, dużo, dużo materiałów. Tak naprawdę jest tutaj zebrane masa wszystkiego. Mam nadzieję, że to mi starczy. I teraz tak, zanim przeniosę w sumie to wszystko, to wyznaczyłem miejsce budowy na tamto miejsce. Także tam muszę się udać i to przygotować tam po prostu na tą budowę. Dobra, jestem z powrotem tutaj z wami i tutaj w tym miejscu powstanie właśnie ta budowla. I będę musiał się prawdopodobnie pozbyć tutaj do jakiegoś tego momentu. Zenchantowałem sobie kilof i łopatę. Także trochę na odwrót się zrobiły te enchanty, mogłyby być. Byłbym zadowolony, no ale no niestety, także trzeba będzie to też poprawić.
Dobra, no i mamy teraz zrobioną tutaj płaską powierzchnię, którą mogę sobie powoli zacząć wykorzystywać do budowania, ale najpierw sobie przyniosę te wszystkie itemy tutaj. No dobrze, w takim razie zostało mi tylko rozpocząć budowanie podstaw. No to co, let's go, nie? Zaczyna to coś tam wyglądać. Wiem, że trochę będzie większe. Stąd patrzę, to jest troszkę mniejsze niż się spodziewałem. No ale dobra, no ale co? Muszę skończyć i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, tak będzie mniej więcej wyglądała ściana od boku. To jeszcze nie jest wykończone wszystkimi detalami, tylko tak na razie wrzucone z tych rzeczy, które mam zrobione. Ja w sumie zabieram się za, nie wiem, zbudowanie następnego piętra i wtedy się usłyszymy. Okej, muszę wam to pokazać w ten sposób. Chwila, może podejdę tutaj na górkę. Wygląda to tak. Za chwilę będę musiał, jak to się nazywa, korować to drewno, żeby to było białe, żeby to wszystko pasowało. Nie chcę na razie tego usuwać, będzie mi potrzebne tam do dalszych prac, także tutaj wygląda w ten sposób, jeszcze bez dodanych tam szczegółów. I z przodu będzie wyglądać o tak. I tutaj mamy wszystkie te różowe szyby, tutaj takie duże okno będzie. Może z środka będzie lepiej wyglądać, o. Tutaj bez jakiegoś specjalnego zaskoczenia, praktycznie tak samo jak na dole, tylko ten dół jeszcze będzie trochę zmieniony, także no co, widzę się z wami, jak chyba skończę wszystko i postawię dach. Okej, skończyłem robić dach, prezentuje się to w ten sposób. Nie wypełniłem jeszcze tutaj tej luki w tym miejscu, także to mi zostało do zrobienia, ale no już jest dach zrobiony, także jest praktycznie wszystko skończone. Także jeżeli chodzi o to, co ma być na zewnątrz, następny krok jest już w sumie skończenie tego wszystkiego, co będzie na zewnątrz, a kształt tego dachu jest o taki, nie? Tak mniej więcej będzie z przodu wyglądał. Okej. No dobrze, tak finalnie prezentuje się budynek od zewnątrz. Wewnątrz jeszcze nie jest wykończony i nie jest stawione to, co ma być stawione. Przód prezentuje się w ten sposób, a boczek już pokazuje. Boczek jest w taki sposób. Wydaje mi się, że trochę zimprowowałem budowanie, bo w sumie jest to projekt od zera wymyślony przeze mnie. Raczej specjalnie, żeby budować go, nie podpatrywałem nigdzie nic indziej, także jestem całkiem zadowolony.
Myślałem, że będzie trochę wyższy i będzie trochę większy w skali tego, jak będę sobie stał tam na przykład i patrzył na to, ale i tak jest git. Także ja się w sumie muszę zabrać za wykończenie środka i wtedy będziemy mogli zabrać się za praktyczne rzeczy. Teraz w końcu wykorzystam swoją farmę villagerów, ponieważ będę potrzebował dokładnie 40 z nich, aby móc handlować i się wzbogacić w moim trade hallu. Ale zanim dotrą do finalnego miejsca, każdy z nich będzie musiał przeżyć przygodę z zombie, dlatego stworzyłem specjalne miejsce do przemieniania villagerów w zombie villagerów i tutaj też oni zostaną przywróceni do swojego normalnego stanu. Na początek musiałem zamknąć zombiaka, czego mało nie przypłaciłem śmiercią, ale jak się też później okazało, wszystko na marne, bo i tak nie miałem name taga. Wyciągnąłem jednego villagera, zmieniłem go w bibliotekarza, pohandlowałem z nim i zdobyłem name tag, a przy okazji całkiem niezły enchant. Teraz w końcu mogę przeprowadzić cały etap.
Hej, chcesz coś z Avonu?
Tak jak widać, ceny u tego villagera są mniejsze. So, udało się wszystkich tutaj wprowadzić, jak słychać, są oni na swoich miejscach, mają też swoje zadanie, nie wszyscy, bo tutaj mam puste stanowiska niektóre, tak samo jak i tutaj. Wszyscy przeszli przez proces dezombifikacji, także mam na nich, jak widać, mniejsze trady i mam wszystkie też potrzebne enchanty, które tylko chciałem, także tutaj siedziałem kupę czasu, żeby to wszystko zrobić, bo tutaj też jest wszystkich 10, w ogóle to jest 10 na stronę, miało być 11, ale jest 10, nie wiem czemu, także w sumie jest tutaj 40 villagerów, mam nadzieję, że coś słychać, bo są dosyć głośni i irytujący, także co, ja rozpoczynam robienie trade'ów i zobaczymy, jak się uda wzbogacić. No dobrze, tak jak widzieliście, zrobiliśmy parę trade'ów. Wydaje mi się, że 7 stacków emeraldów na sam początek to jest całkiem idealna opcja. Że teraz chciałbym się zająć rozwinięciem w sumie tych trade'ów tak, żebym mógł sobie już na przykład dostawać za emeraldy narzędzia, tak jak tutaj są. I coś tam też jest, czekaj. A tutaj będę mógł sobie kupić nowy armor diamentowy, bo jak <laughs> widać, poprzedni nie wytrzymał próby i po prostu mi się rozwalił gdzieś tam mniej więcej w czasie użytkowania i ten też już zaczyna przypominać nie najlepszy, także ja dojadę sobie do trade'u tutaj i straduję wszystkie enchanty, które będę potrzebował na to, żeby robić najlepszy armor i najlepsze EQ w grze.
Okej, wszystkie itemy mam, które mi są potrzebne i teraz mogę w sumie ściągnąć enchanty z nich, bo i tak będę nakładał swoje. Okej, wydaje mi się, że mam wszystkie enchanty, które potrzebowałem, także tutaj mam naprawdę masę trade'ów porobionych i jak widać zostałem troszkę ogołocony z moich emeraldów. I teraz tak, tutaj mam wszystkie rzeczy i tutaj mam itemy i wszystkie enchanty. I teraz muszę to jakoś spróbować wszystko ogarnąć tak, żeby to mi się wszystko połączyło. Okej, dobra, połączyłem wszystkie unbreakingi i mendingi. Dobra, ponieważ widzę, że będzie troszkę problem z levelem, dlatego trzeba będzie zrobić jakąś ekspiarkę. Już mam też jakiś pomysł na to. I dlatego też pierwszym itemem, który zenchantuję całkowicie, będzie miecz, bo on mi się przyda najbardziej. Dobra, mam miejsce, w którym powstanie moja farma expa. Dobra, z góry nie wygląda to aż tak źle. W ogóle tak, tutaj mam villager outpost, a tu następną wioskę, także z góry widać więcej. Okej, z tego co mi się, mam nadzieję, wydaje i tak faktycznie jest, moja farma będzie działała, także w końcu będzie tutaj można z tego skorzystać elegancko. Tak jest, spadają moby, także ja sobie mogę <laughs> trochę przyawczyć, coś pooglądać i pobijać level. Dobra, udało mi się zawinąć cały sprzęt ze sobą. Idę tam na moją ekspiarkę i będę wszystko to teraz próbował łączyć. Dobra, jestem już tutaj na miejscu, proszę bardzo zobaczyć. Sharpness 5, Sweeping 3, Fire Aspect 2, Looting 3, Unbreaking 3, Mending i mieczyk. On będzie nazywać się R4 T sobie LW. Czyli to jest chyba najlepsza zbroja, jaką mogę uzyskać w aktualnej wersji Minecrafta. No i dobrze, teraz mam tak. Zrobione mam już wszystkie enchanty na narzędzia i zostało mi tylko jeszcze na łuk sobie nałożyć enchant i zrobimy sobie AK-12, tak jak broń Ace'a i nie ma widzu. Ogólnie to jest sprawa taka, że nie wcisnąłem rec, <laughs> a zdążyłem zbudować na dole tutaj taki magazynek mały na rzeczy do tradowania. I trochę tego pozbierałem, jak widać tutaj w wszystkich skrzynkach. Tutaj to jest w ogóle to, co zostało mi emeraldów z tego wszystkiego, także tutaj jest jeszcze niezebrane wszystko. Tutaj mam trochę rzeczy i no nie kliknąłem rec, także niestety pominęło się nagrywanie tego magazynku. Zanim przejdę w sumie do tego, że będziemy teraz się tradować z nimi, to jeszcze jedną rzecz możemy zrobić i muszę teraz wybrać sobie jakieś płaskie miejsce do zrobienia tego. Dobra, znalazłem kawałek takiego płaskiego terenu, to jest obok tej wioski, tej, w którą stronę jest portal, także będę mógł sobie łatwo ściągnąć villagerów, a chcę sobie zrobić taki mały zamek i zrobimy sobie tutaj raid. Tylko muszę tutaj sobie troszkę przygotować ten teren.
No i super, jest śliczny, jest elegancki i nie no, jest tragiczny, ale <laughs> jest w celach, żeby na szybko zrobić sobie rajd. No dobrze, przygotowałem ten rajd dla ziemi, dla tych villagerów jeszcze potrzeba parę szczegółów i ja muszę ich iść i tutaj w sumie ściągnąć, więc potrzebuję tory i inne pierdoły. Wózki, dwa ciule i trzeba tych ciuli jakoś zaciulić tam do tego. Dawaj. Dawaj, wchodź tam, no. Trzeba ich tu zabudowywać powoli. Ty, nice. <laughs> No wyłaź tam, idź, idź, idź. Idź do wózka. Tam. To. No już tak blisko było, no. Idź do wózka! O, są w wózku. No i super. Czemu damage dostałeś? Ej! Nie, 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 nie. Nie! Wszystko, co się mogło zepsuć, to się zepsuło. Nie. Nie. Czemu są dwa creepery? No nie wytrzymię po prostu. W wiosce został ostatni villager i to jest ten chyba jako debil, czy nie rób. On się tam jest nazywany i nie wiem, czy można mu w ogóle, czy on będzie miał jakieś moce reprodukcyjne. <laughs> Ja pierdzielę, ale gówno. Dobra, ci se żyją. Ten go karmi. Okej, elegancko. Znaczy się, wygląda to, jakbyśmy mieli autentycznie wiochę. Jeżeli to jest wioska, taka biedna, to oznacza to, że jeśli drinknę z tego butelka, to pojawi się rajd. A jak pojawi się rajd, to mogę dostać zniżkę. Także drinken. Dobra, mam badomen. Czemu mi się ten rajd nie zaczyna? Co jest? Jeszcze nie jest wioska? Okej. Okay. Ty, jest, zaczyna się. Dobra, gdzie się respią? Tam idą. O, idę na nich. Pierwsza fala za nami. A nie, tu są. Ty, cała ekipa idzie już. Trafiony? Dobra, następna fala. Ty, mają już tego zwierzaka. Dobra. Nie ma podnoszenia sztandaru. A stąd teraz będą szli. Stąd tam. To jest, on damage dostaje? I to normalnie damage dostaje. <laughs> Tam cały czas ktoś. Oni powpadali w śnieg tam. A teraz stamtąd słychać ich. Ty, trochę ich tam jest. A trzeba to bydle załatwić. Nie! Daj mi spokój, Kleopato. Dobra, nice. Nie, gdzie ja go zastrzeliłem? Jest totem. Ja mam miejsca? Jest, mam totem. Dobra, mogę sobie wziąć go ustawić tutaj.
O, jest! Nie! O nie, latające gówna zrespił. Dobra. Nie ma respienia więcej, ty. Ej, muszę to... Dobra, pozabijałem to chyba. Ała! Nie! Kurde, priest był na górze tego. Niedobrze. Czemu on spawni te? Przestań spawnić. Nie zespawnił? Nie. Dobra. Ty no, zgubili się, czy co? Że tu do dziury wpadli. Dobra, odpaliłem sobie nagrywanie tego w Minecrafcie, gdzie się chłop znalazł. Jak wam pokażę, nie, no to to jest po prostu hit, nie? To co się odwaliło tutaj w tym momencie. To powinien być gdzieś... Jest, już mam go, widzę. Widzę go mędę. No patrz to, gdzie się zrespił, nie? Szkoda, że tam woda jest i przeżył. Dobra, następna. O, jest! Wiktory już. Jestem Heroesem of the Village. Ile to ma czasu? 40 minut. Zarąbiście. Dobra, no to trzeba to podsumować. Zdobyłem 3 totemy, 29 emeraldów. Zarąbiście. No dobrze, ja już dotarłem, mam <laughs> ekwipunek pełen wszystkiego, co mi jest potrzebne, także zabieram się za tradowanie. Okej, wydaje mi się, że chyba mi to wystarczy. <laughs> Widzowie, i co? Warto było? Warto było? Proszę bardzo, proszę bardzo, jaka tutaj posiadłość tutaj dla mnie jest po prostu, jak dla mnie. No moja jest, proszę bardzo, wszystko z emeraldów, cała platforma, cała chatka, także <laughs> w łapach dwa emeraldy. <laughs> Pytacie, czy warto? Nie.